Tak wiele myśli mam w głowie i te dwie ograniczające mnie kartki. A zobaczymy, co się wydarzy. E, pamiętam jak dziś, jak jeszcze pastor starał się nauczyć mnie, w jaki sposób głosić, to pamiętam, że zawsze mówił, że na początku warto taką rozgadankę zrobić. Powiedzieć, co się czuje, powiedzieć, jaki to wspaniały i cudowny dzisiaj dzień jest. Najpierw padał deszcz, teraz przed chwilą, jak byłem na zewnątrz, było słońce. Ale na początek chciałbym taką myśl e, powiedzieć, która przyszła mi podczas uwielbienia. Bo jeszcze po uwielbieniu dochodzę do siebie, to jest niesamowite, że jeszcze do siebie nie doszedłem po uwielbieniu. E, to jest tak naprawdę cudowny czas. I tak stojąc i uwielbiając, stwierdziłem, że uwielbienie to jest wolność. Że musimy w uwielbieniu czuć się jak w domu. Nie wiem, jak się czujecie w domu, może to jest... Tam się nie czujecie wolni, ale musimy się czuć jak w miejscu bezpiecznym dla nas, jak w miejscu, gdzie jesteśmy tylko my. I stwierdziłem, że ja chcę się czuć przed moim Bogiem wolny. I w tym uwielbieniu staram się być wolny i uwielbiać Go całym sobą. Ale nie o tym będzie dzisiejsze kazanie. E, będę starał się trzymać notatek tym razem, nie będę uciekał gdzieś tam. E, tak. Temat mojego kazania jest tak troszeczkę przewrotny, ale to w trakcie wyjdzie dlaczego. Bo stwierdziłem, że chcę mówić o tym, jak daleko jest Bóg. Jak daleko jest Bóg. Taki nadałem temat, a potem wyjdzie w trakcie, o co mi dokładnie chodziło. Bo tak jak e, rozmyślałem nad tym, o czym chciałbym się podzielić, zajęło mi to prawie tydzień <laughs> rozmyślanie nad samym wybraniem tematu, e, rozmyślania, modlitwy i tego wszystkiego. I kiedy e, Bóg zwrócił moją uwagę na pewne rzeczy, które dzieją się w naszych życiach, e, być może na co dzień, a nie powinny się dziać. E, przyszło mi do głowy takie pytanie, że często, kiedy pojawia się u nas jakiś problem, jakaś sytuacja, z którą sobie nie radzimy, często pojawia się też pytanie: Boże, gdzie jesteś? Boże, dlaczego nie mówisz do mnie? Boże, dlaczego nie pomagasz mi? I być może w twojej głowie pojawiają się takie pytania, w mojej głowie też się pojawiały. I tu podkreślam, pojawiały się. I powiem wam, dlaczego już się teraz nie pojawiają, ale to będzie w trakcie kazania wszystko wyjaśnione.
I tak, celem kazania to będzie określenie tego, jak daleko jest Bóg oraz na czym polega szukanie Go. Także zapamiętajcie te dwa cele. Najpierw się skupię na tym pierwszym, potem wrócę do drugiego. I zacznijmy od pewnego wersetu, który jest zapisany w Księdze Jeremiasza w dwudziestym trzecim rozdziale. Nawet to będą dwa wersety. dwudziesty trzeci rozdział, dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty werset. Ale zanim to przeczytamy, to jak odpowie dziecko, jeśli zapytamy je, gdzie mieszka Bóg? W niebie. Bóg mieszka w niebie. Każde dziecko odpowie nam, że Bóg mieszka w niebie, bo to jest jego dom. I to jest prawda. I może się wydawać, że jest daleko, ale przeczytajmy teraz ten werset. dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty z dwudziestego trzeciego rozdziału Księgi Jeremiasza. Czy ja nie jestem Bogiem z bliska, oświadcza Pan, czy nie także Bogiem z daleka? Czy może się ktoś przede mną ukryć, tak że go nie zobaczę, oświadcza Pan? Czy to nie ja wypełniam niebiosa i ziemię, oświadcza Pan? Z tego wersetu wynika, że pomimo tego, że Bóg mieszka w niebie, wypełnia niebiosa, czyli niebo oraz ziemię. Czyli, że jednak jest blisko. Ale to chyba nie musiałem tego wam udowadniać. Myślę, że każdy z nas to wie, że Bóg jest tutaj pośród nas. Ale tak gwoli ścisłości wolałem o tym wspomnieć, żeby nie było, że coś pominąłem. Więc skąd w naszych głowach bierze się to pytanie: Boże, gdzie jesteś? Boże, dlaczego do mnie nie mówisz? Boże, dlaczego mi nie, po- nie pomagasz? Skąd bierze się to pytanie? I teraz chciałbym przeczytać, e, zanim odpowiemy sobie na to, skąd się bierze to pytanie, chciałem przeczytać e, dwa wersety z dwóch różnych miejsc o tym, jak Bóg, e, jak Bóg jest naprawdę blisko nas, w tym sensie nawet fizycznym. E, także przejdźmy do piątej Mojżeszowej, czyli Powtórzonego Prawa, czwarty rozdział. Najpierw zacznijmy chronologicznie. Powtórzonego Prawa. Już. Czwarty rozdział i to jest werset, już wam mówię, siódmy. Zapomniałem dla Michała podać, co będę czytał, ale dobra. Już za późno. A, daję radę. No, widzicie? Bo ja długo szukam, on szybciej szuka niż ja. E, bo który wielki naród ma bogów tak bliskich, jak Pan nasz Bóg jest bliski nam, kiedykolwiek do Niego wołamy?
Ten werset mówi o tym, że żaden e, pogański bożek, którego czciły te ludy, które były gdzieś tam pośród e, Izraela, nie jest tak blisko, nie może być tak blisko jak nasz Pan, kiedy go wzywamy. A pewien werset z Dziejów Apostolskich mówi coś więcej. siedemnasty rozdział Dziejów Apostolskich, dwudziesty ósmy werset. siedemnaście, dwadzieścia osiem. Chyba coś źle zapisałem. A, bo to Ewangelia Jana, to dlatego może nie znalazłem dwudziestego ósmego wersetu. W nim bowiem żyjemy i poruszamy się i jesteśmy, jak to niektórzy z waszych poetów powiedzieli, z waszych poetów powiedzieli, Jego bowiem, z Jego bowiem rodu jesteśmy. To jest napisane, że wręcz w Bogu żyjemy, poruszamy się. A co więcej, Biblia mówi o tym, że Bóg jest w nas. Pierwszy list Jakuba, bodajże, nie wiem, czy mam zapisane, nie, Jana. Pierwszy list Jana, cztery cztery. Jest napisane, że e, większy jest ten, który jest w nas, od tego, który jest na świecie. Czyli Bóg jest naprawdę blisko. Więc skąd może brać się to pytanie, Boże, gdzie jesteś? Bo tak naprawdę to powinniśmy się zapytać, jak ja się nazywam Kamil, Kamil, gdzie ty jesteś? Bo tak naprawdę Bóg od nas jest tak daleko, jak my go postawimy. Bo ja nie mówię tutaj o tej odległości fizycznej, bo my w Nim poruszamy się, przecież w Nim żyjemy, On jest wszędzie. Ale mówię o tym naszym połączeniu duchowym z Nim, o tym połączeniu e, takim przyjacielskim, o tej miłości, o tym wszystkim, co tak On do nas daje, a co my Mu oddajemy. I tak, jeśli my nie chcemy mieć z Nim relacji, jeśli my, albo dobra, inaczej, chcemy mieć z Nim relację, ale ją zaniedbujemy w jakiś sposób. E, nie wiem, po prostu e, najpierw podam przykład z własnego życia, że najpierw zaczynam coś robić, nawet zapytam Boga, Panie Boże, poprowadź mnie w tym. Bóg mi coś oświadcza, mówi, to zrób to tak i tak. A ja myślę sobie, nie, jednak ten mój plan był lepszy. I robię po swojemu, a potem mówię, Boże, gdzie jesteś? Boże, dlaczego mi nie pomagasz? I zazwyczaj odpowiedź jest taka sama, to dlaczego ty mnie nie posłuchałeś? Przecież ja ci powiedziałem, co masz zrobić. Ja chciałem cię prowadzić. A teraz pytasz mnie, gdzie ja jestem? Ja ci już dałem rozwiązanie.
I dlatego my mamy tak naprawdę ten problem, Boże, gdzie jesteś, leży w nas. Bo to tak naprawdę powinniśmy się zawsze pytać wtedy. Kamil, Ania, Zosia, Bartek, ktokolwiek, gdzie ty jesteś? Dlaczego ty jesteś tak daleko od Boga? Bóg od ciebie daleko wcale nie jest. On się od ciebie nie oddalił, to ty się oddaliłeś od Boga. I zastanówmy się nad tym, czy my w tym momencie jesteśmy blisko. Nie czy Bóg jest blisko, bo Bóg jest blisko. Biblia o tym mówi. On jest blisko. Ale czy my jesteśmy blisko Jego? I teraz chciałbym powiedzieć, powiedzieć troszeczkę o tej drugiej części, którą chciałem mm, omówić, czyli o szukaniu Boga. E, ale zaraz, przecież przed chwilą powiedziałem, że On jest blisko i wszędzie. To jak ja mam Go szukać, jak On jest wszędzie? Właśnie, i tutaj jest cały ten, cała ta zagwozdka, że e, przeczytajmy najpierw czwarty rozdział Księgi Mojżeszowej, piątej Księgi Mojżeszowej znowu w dwudziestym dziewiątym wersecie. Piąta Mojżeszowa cztery dwadzieścia dziewięć. Jest. Oby, oby ich serce było takie, aby się nie bali i przestrzegali wszystkich moich przykazań po wszystkie dni, aby im, e, to chyba Powtórzonego Prawa, cztery dwadzieścia dziewięć, nie pięć. Mhm. Jak to jest, że teraz łatwiej jest znaleźć w komputerze wszystko niż w Biblii? O, już ja mam. Dobra. Tam będziecie szukać Pana, swojego Boga, i znajdziecie Go, jeśli będziecie Go szukać całym swoim sercem i całą swoją duszą. Od razu przeczytajmy fragment z Dziejów Apostolskich dwanaście dwadzieścia siedem. Albo siedemnaście, to było siedemnaście dwadzieścia siedem, przepraszam. To będzie yy, werset wcześniej niż już czytaliśmy. Mogłem zrobić zakładki, byłoby szybciej. siedemnaście dwadzieścia siedem. Aby szukały Boga. Tam jest wcześniej kontekst, ale tutaj jest najważniejszy w tym napisane. Aby szukały Boga, czy go może nie, nie wyczują albo nie odnajdą, chociaż nie jest On daleki od nikogo z nas. Te dwa wersety mówią o tym, żeby szukać Boga. O tym, żeby szukać Go całym sercem, żeby wyczuwać Go, żeby szukać Go całą swoją duszą. I on tak naprawdę zamienił to słowo szukanie Na budowanie relacji, budowanie więzi. I to w ogóle zmienia znaczenie. Zmienia kontekst, w jakim będziemy patrzeć, bo szukać Boga to my sobie myślimy, hmm, to muszę zaraz, nie wiem, przestudiować wszystkie książki, które są na temat szukania Boga i pomogą one mi znaleźć jakąś mapę dostępu do Niego, albo może muszę udać się w jakieś specjalne miejsce, w którym ten Bóg jest i Go tam znaleźć. Nie, On jest bliski nas, my mamy Go wyczu- wyczuwać i szukać Go całym sercem i duszą. I jak to robić? I w tym momencie będę monotematyczny, bo jak przejrzałem notatki ze swoich kazań, to stwierdziłem, że w co drugim kazaniu mówię o tym, żeby mamy się modlić i czytać Biblię. W co drugim kazaniu, może częściej. I tak, zastanówmy się, ile czasu spędzamy na modlitwie i ile czasu spędzamy na czytaniu słowa. Tak daje nam dziesięć sekund. No ja już jestem mniej więcej w stanie określić te ramy czasowe swojego czasu spędzanego z Bogiem. A teraz spójrzmy, co, jakie standardy stawia Biblia. Modlitwa. Nieustannie się módlcie. Czytanie słowa. Niech słowa tej księgi nie oddalają się od twoich ust, rozważaj je we dnie i w nocy. Czy jesteśmy chociaż blisko? Bo ja nie. <laughs> Ja nie jestem nawet blisko. Jeśli zrozumiemy dosłownie te wersety, to nie jesteśmy nawet w stanie się do tego zbliżyć, bo jeśli spojrzymy na werset bez ustanku się módlcie, to od razu przychodzi taka myśl. To zaraz, to kiedy będę jadł? Kiedy będę rozmawiał z ludźmi? Kiedy będę głosił Twoją Ewangelię? Boże, dlaczego Ty mi każesz bez ustanku się modlić, skoro ja mam głosić Twoją Ewangelię? Tak naprawdę w tym wersecie chodzi o to, że ta modlitwa to ma być nieustanna więź z Bogiem. Nieustanny kontakt, nieustanne rozmyślanie nad Jego Słowem, nad Nim, nad tym, co On ma dla nas, nad Jego miłością, dobrocią i tym wszystkim, co w Nim jest. To jest ta nieustanna modlitwa. To jest to nieustanne budowanie więzi z Nim. Tak? A ten werset z rozważaniem słowa. Jak to jest możliwe? Normalnie. Wstajesz rano, czytasz dany fragment, nie wiem, rozdział dwa, osiem, jeden ustęp, jeden werset. Jeśli nie masz czasu już w ciągu dnia ani razu więcej nie przeczytać, to rozmyślaj cały czas o tym słowie. Niech ono wypełnia twój umysł. Niech ono przemienia twój umysł, bo Sprawa ma się tak, że my tak naprawdę musimy szukać Boga pośród chaosu, który panuje w naszej głowie, pośród tego chaosu myśli, tych wszystkich, które gdzieś tam krążą, że ojejku, co zrobię na obiad, a jutro trzeba do pracy, a tutaj mam jakąś pracę zadaną, tutaj muszę projekt zrobić, tutaj muszę zarobić pieniądze, żeby zapłacić za to. I w tym chaosie my musimy szukać Boga. Musimy też Go szukać pośród pożądliwości naszego ciała. Bo sytuacja ma się tak, że my podczas nawrócenia tylko i wyłącznie nasz duch stał się nowym stworzeniem. Ciało i umysł pozostały takie, jak były przed nawróceniem. I teraz naszym zadaniem jest to, Biblia o tym mówi, żeby przemieniać nasz umysł przez Słowo Boże. Czyli jak to robić? Napełniać je Słowem Bożym i rozmyślać o nim cały czas, a ono będzie przemieniało twój umysł, będzie przemieniało twoje postępowanie. A co mamy w takim razie robić z ciałem? Jest parę fajnych wersetów na ten temat. Jednym z nich, że mamy je składać jako ofiarę miłą, żywą Bogu. Mamy umartwiać uczynki ciała, mamy krzyżować nasze ciało razem z Jezusem. I co to wszystko znaczy? Że mamy poddawać je pod posłuszeństwo sobie. Że to nie ciało ma nam dyktować, co będziemy teraz robić, że na przykład teraz jestem głodny, to powinienem wyjść i zjeść. Dlaczego ja się opieram temu? Przecież nie powinienem, to moje ciało. Ale ja myślę, że teraz mam ważniejszą rzecz do zrobienia na przykład. Kiedy pościmy, poddajemy nasze ciało posłuszeństwu naszego ducha. Bo to duch ma rządzić ciałem, a nie ciało naszym duchem. Żeby nie było takiej sytuacji, jak była na przykład podczas, gdy uczniowie poszli z Jezusem już po ostatniej wieczerzy do ogrodu, do Getsemane. I było tak, że Jezus powiedział, duch wprawdzie ochoczy, ale ciało mdłe. I co wtedy się wydarzyło? Oni mieli się modlić razem z Jezusem, ale nie dali rady. Ich ciała były mdłe, pomimo tego, że duch był ochoczy. To pokazuje nam, że oni też byli na, kiedyś na początku drogi. Że oni też kiedyś zaczynali od czegoś. I my mamy, tak jak iść za przykładem apostołów, umartwiać nasze ciała w postach. Panować nad swoimi żądzami i nad tym wszystkim, co nas, nam to ciało próbuje tam zaproponować. Bo Biblia mówi o tym w, w liście, w którymś liście, nie pamiętam, wczoraj to czytałem i nie pamiętam już, że ciało działa przeciwko duchowi. I dlatego my musimy poddawać nasze ciało w posłuszeństwo ducha. Ale jeśli nie przemienimy też przy okazji naszego umysłu przez Słowo Boże, to ten umysł też będzie działał przeciwko naszemu duchowi. Dlaczego? Dlatego tak ważne jest, żeby przemieniać nasz umysł przez Słowo Boże, czytając je, rozważając je, napełniając nim nasz umysł, żeby ten umysł współdziałał z naszym duchem.
I wtedy będziemy mogli wieść te życie uświęcone. Będzie nam łatwiej panować nad tymi pożądliwościami, nad tymi myślami i nad tym wszystkim, co będzie przychodziło nam do głowy. Co prawda nie mówię, że będzie to już życie takie high life, że już o nigdy nie zgrzeszę, nigdy mi się nie zdarzy, bo jesteśmy tylko ludźmi. Cały czas będziesz człowiekiem. Cały czas będzie mógł zdarzyć ci się upadek. Ale będziesz już nad tym bardziej panował. Bo to ty masz rządzić nad grzechem, a nie grzech nad tobą. To ty masz panować nad grzechem. Jezus dał ci taki autorytet. W Jezusie jest nawet napisane, że my możemy przeciwstawić się diabłu, a on ucieknie od nas. Bo Jezus przez swoją ofiarę dał nam taki autorytet, że to my mamy rządzić tutaj na ziemi nad grzechem, nad naszymi ciałami, a nie one nad nami. Jeśli będziemy się stosować do tych prostych wskazówek, które są w Biblii, bo Słowo Boże jest naprawdę proste w zrozumieniu i funkcjonalne. Jeśli tylko zaczynamy je czytać całym sercem i rozważać. Kiedy modlimy się nad nim, kiedy nad nim medytujemy, jak to niektórzy mówią. To jest wspaniałe słowo, medytacja od razu nam się kojarzy wiadomo z czym, ale medytacja to właśnie polega nad tym, że czytamy słowo i rozmyślamy nad nim. Rozmyślamy nad tym, co ono tak naprawdę znaczy. I kiedy będziemy żyć tymi wskazówkami, to mogę wam obiecać, że nie zdarzy się taka sytuacja, że będziecie pytali: Boże, gdzie jesteś? Bo będziecie Go wyczuwać, będziecie mieli te serca nastawione, co nie jak te odbiorniki radiowe na Jego fale, będziecie Go wyczuwać za każdym razem, kiedy będziecie czytać Słowo, będziecie się modlić, będziecie czuć to, że On jest. Być może nie da wam odpowiedzi, bo tak sobie zdecydował, że nie chce wam dać w tym czasie odpowiedzi, ale wy będziecie czuć, że On jest. Będziecie każdego dnia doświadczać Jego, doświadczać, dostrzegać Jego działanie, nawet w tych małych rzeczach. Bo często my, kiedy jesteśmy tak zafiksowani na tych sprawach takiego życia codziennego, na tych rachunkach, pracy, dzieciach i tym wszystkim, co nas w życiu codziennym tak blokuje, tak przysłania nam ten obraz Boga, to nie dostrzegamy tych małych rzeczy. Ale kiedy my się nastawimy na Niego, będziemy dostrzegać każdą najmniejszą rzecz, którą On na nas, dla nas robi i będziemy mogli za nią dziękować. I to jest niesamowite, że Bóg w Biblii dał nam wszystko, czego potrzebujemy do tego, żeby żyć uświęconym życiem.
Do tego, żeby żyć w wolności i w radości. Bo ja nie mówię teraz dla was, że jak będziecie tak żyć, to wasze problemy znikną. Że nie będziecie mieć kłopotów i problemów w życiu. Bo dokładnie.
Chmury więcej nie przyjdą.
A tu w ogóle wszystko zniknie, co nie będzie tylko radość i, i pokój. Ale bo to wygląda tak, że my cały czas żyjemy na ziemi, co nie? I cały czas ten gość, który się nazywa szatan, się panoszy, co nie? I próbuje nas e, zatrzymać, zniszczyć, e, powstrzymać. Kto jak woli tam użyć jakiegoś sobie słowa. Ale on nie chce, żebyśmy wzrastali, bo jeśli on jest nieustępliwy, jeśli już e, nie udało mu się go powstrzymać przed naszym nawróceniem, to teraz chce, żebyśmy w tym nawróceniu zatrzymali się na początku. Jeśli mu się to nie uda, to na następnym etapie. Jeśli to, to na następnym etapie. A my mamy się mu przeciwstawiać, a on będzie od nas uciekał za każdym razem. I nasze problemy nie znikną, kłopoty nie znikną, ale my będziemy mieli świadomość tego, że Bóg jest z nami. Będziemy mieli ten przemieniony umysł przez Słowo Boże, a Słowo Boże mówi, że w Bogu jest pokój. I w tych kłopotach, te kłopoty tak naprawdę już nie będą stawać nam na drodze jak mur, który będziemy musieli pokonywać, nie wiem, drabinę ze znajomymi załatwiać, żeby przeskoczyć przez ten mur, ale będziemy je pokonywać z łatwością, bo będziemy wiedzieli, że za nami stoi Bóg, który jest wielki, który jest potężny, który jest wszechmogący. I chciałbym, żebyśmy właśnie zapamiętali te kilka rzeczy. Że On jest blisko, że musimy przemieniać nasz umysł i poddawać nasze ciało w posłuszeństwo Jemu i naszemu duchowi. A wtedy będziemy mieli naprawdę wspaniałe życie. Ja też jestem na początku tej drogi tak naprawdę. No może nie na samym początku, ale też e, żyję tym słowem, praktykuję je, staram się najbardziej ze wszystkich sił. Może wychodzi mi to na razie mm, nie najlepiej, ale ja chcę być w tym wierny. A Bóg docenia naszą wierność. On będzie dodawał mi siłę, będzie dodawał mi chcenia i wykonania. I to jest niesamowite. I chciałem się teraz krótko pomodlić. Panie, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś blisko. Że my żyjemy w Tobie, poruszamy się w Tobie, Panie, że jesteśmy w Tobie, Panie. A Ty jesteś w nas, Panie. Że tak jak Jezus modlił się, żebyśmy byli jedno z Nim, tak jak Ty jesteś jedno z Jezusem, Panie, tak samo teraz my jesteśmy jedno z Tobą, Panie. Ja Ci dziękuję za to. Dziękuję Ci za to, że w Biblii zawarłeś wszelkie wskazówki do tego, jak żyć i doświadczać Ciebie. Doświadczać Twojej obecności, doświadczać tego, że jesteś, że jesteś wielki, Panie, i że działasz też w małych rzeczach.
Panie, ja Ci dziękuję za to, że Ty jesteś zainteresowany każdą sferą naszego życia. Każdą najmniejszą sferą naszego życia, Panie. Ty jesteś zainteresowany naszym porankiem, jesteś zainteresowany naszym południem i nocą, Panie. Ja Ci dziękuję za to, że mogę Ci o wszystkim opowiadać, a Ty mnie wysłuchasz. Dodasz mi siły i otuchy, Panie. I nawet wtedy, kiedy przyjdzie trudny czas, ja mogę pamiętać o tym, że mam Boga, który jest większy od tego wszystkiego i że Ty przynosisz dla mnie pokój. Ja Ci dziękuję, Panie, za to. Niech Tobie będzie chwała i cześć w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.